Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a tutaj, jak pewnie domyślacie się już z tytułu filmu, będzie film związany z betą Star Wars Battlefront. I w trzech nagraniach chciałem Wam pokazać w tym momencie, co dostajemy w becie, i zaczniemy od nagrania single playera, jakby coś w rodzaju single playera. Misję możemy przejść albo samemu, albo w kooperacji. Ja to zrobię samemu. Potem można zagrać w dwa tryby z multiplayera, Drop Zone i Walker Assault. Ale zaczniemy sobie najpierw od misji dla pojedynczego gracza. Mamy training, mamy battles i mamy survival. Zacznijmy od survivala. Jest dostępna jedna misja na Tatooine. Sobie ją przejdziemy, a potem w następnych nagraniach nagramy dwa odcinki z multiplayera. Pokrótce podzielę się z Wami z moimi wrażeniami. Docelowo jeszcze mam nadzieję, że zrobię jakiegoś streama. Dzisiaj, to znaczy z mojego punktu widzenia w piątek, próbowałem robić streama właśnie z tej gry, ale niestety miałem jakieś problemy techniczne, coś było nie tak z internetem, urwał się stream, więc postanowiłem go po prostu Wam go nie pokazać. Tak czasami bywa, rzadko, bo rzadko, do tej pory już zrobiłem ponad 20 streamów, jeszcze ani razu nie miałem tego typu problemu, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Dobra, lecimy z pierwszą misją. Single player, proszę bardzo. I zobaczymy, jak to wygląda. A ogólnie wygląda świetnie. Pod względem graficznym single player i multiplayer wygląda wow. Wszystko dobrze chodzi. Mam wszystko ustawione na wysokich detalach, wszystkimi wygładzeniami, innymi pierdołami. I wygląda to obłędnie.
Not my best landing.
Hey, let's go!
Let's go for rock and roll. Proszę bardzo, przeciwnicy. I tutaj musimy przeżyć natarcie.
You made it, thank the Force. We've located your crash site, but it looks like the Empire will reach you first.
Pięknie to wszystko wygląda.
Prepare to defend yourselves until we can
Dobra. Mamy do dyspozycji trzy rzeczy. Jetpack. Pod trójeczką. Pod jedynką mamy rakietki. Ogólnie... O, z drugiej strony są. Ogólnie nie musimy przeładowywać. Wystarczy, że będziemy... Okej. Tam coś jest. Dobra. Dobra, mamy jakiś tam charge. Wracamy z powrotem tutaj. Widzicie, jak się skacze. To można zrobić sobie, zadać sobie obrażenia. No i mamy następnych gości. Ten czerwony jest wyjątkowo mocny. Okej. Dobra. Dobra, teraz wyląduje nam pod, który będziemy musieli...
We've picked up a signal from the first pod. We need to get to it before the Imperials do.
Dobra. Lecimy do niego. Świetne są te... To skakanie jest super. Okej, teraz z tym gościem będziemy musieli walczyć. Dobrze. Okej. Gdzie jest gościu? Aha, muszę najpierw zeskanować. Dobra, spoko.
We're taking possession of the escape pod.
Proszę bardzo. Tutaj od tyłu raczej nam nie wiadą. Możemy się spodziewać. O, tutaj z przodu. Troszeczkę pójdziemy do przodu. Użyjemy jedyneczkę. Dzień dobry. Okay. Cofamy się trochę. Dobra, jedynka, już możemy z powrotem.
We captured the escape pod.
Elegancko. Wywalamy. Nieźle daje czadu.
Dobra. Tutaj możemy sobie teraz użyć. Co mamy ciekawego? Mamy działeczko. Proszę bardzo. Czwórka. Ustawiamy działko. Jedyneczka. I trochę wyżej trzeba. Okej. Co to jest to 2? A, 2 to jest dodatkowy DPS-ik. Kurde, rozwaliło mnie? Mordę. Nawet nie zwróciłem uwagi, cholera.
You can still win. Don't give up.
Okej. Gdzie jest nasz pod? Tu jest ziomuś. Trójeczka, ciach. Chowamy się tu. Jedynka. No.
Great work, team. But the Imperials are coming your way again.
Rozwalone.
Be ready. Most impressive.
O. Weźmiemy to i lecimy do poda.
Defense position.
Yes, yes, I defend.
Long-range stormtroopers ahead.
No, co mamy ciekawego? Możemy ich ostrzelać. Bardzo chętnie. Dobra. To jest czwóreczka. Ciach. Elegancko. No, graficznie to wygląda świetnie. No, przegrał mi się sprzęt. Super.
Enemy unit defeated.
Proszę. Ile jest tych wave'ów? Chyba 6. Albo 5, nie pamiętam.
Be on the lookout for Imperial jump troopers.
Jump Troopers. No, zapraszam.
Enemy coming with evade.
No, co my mamy? Dwójka. Dwójka nam daje DV-kę. Elegancko.
Pięknie. Jeszcze jeden. Nice. Wszyscy? Jeszcze jeden enemies.
You push them off for now.
Okej. Czy to wszystko? Czy jeszcze jedna?
Watch for the drop pod we just sent you.
Chyba jeszcze jedna. Chyba jeszcze jedna i do tej nam się przyda
Another pod is down. Move on that location and capture it.
another part. Ok. Weźmiemy sobie to i lecimy do następnego podu.
Imperials now entering the area. Scanners picking up an AT-ST.
Ok. Fajne jest to skakanko.
Picking up enemy signals.
Enemy signals. Dobra. Wstawimy sobie to, czwóreczka. Ok. Są enemisy.
AT-ST closing on your position.
Dobra. Ok. Nice. Działko nam pomaga. Najpierw zrobimy drobnicę. Jedno, zobaczcie, co jest głupie, że jak strzelamy w ten sposób, to nie widzimy, że jesteśmy ranni. Przez to pierwszy raz zginęłem. Przez to pierwszy raz, kurde, zginęłem. Dobra, gdzie jest ziomal? Jedyneczka. Trzeba go rozwalić. Dwójeczka. Nie mogę użyć dwójki. Jeszcze nie. Dobra, teraz mogę. Okej, to niech będzie jedynka. Okej. Przesuniemy się tutaj. No proszę bardzo. Czy ja mogę tego użyć? Mogę.
The escape pod will soon be under rebel control.
Proszę bardzo. Nawet nie wiedziałem, że tego mogę użyć.
I rozwalamy to.
Great work.
Proszę bardzo.
We've driven back the Empire.
Great work.
We're coming to pick you up.
Okej, dobra, słuchajcie, to by było chyba na tyle. Jeżeli chodzi o single player, w ten sposób wygląda pierwsza misja, którą mieliśmy dostępną.
We've captured the escape pod.
Okay. Można by ją powtórzyć na wyższym poziomie trudności. Ja to zrobiłem na normalu. Są jeszcze 4 inne poziomy trudności. Okej, dobra, słuchajcie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek z bety Star Wars Battlefront. Pamiętajcie, żeby ocenić, pamiętajcie, że tylko pozytywne oceny wpływają na kondycję kanału i na to, w jaki sposób są wyszukiwane przez YouTube moje filmy. Chciałem jeszcze bardzo, bardzo podziękować za wsparcie. Tak jak mówiłem już w filmie z Diablo 3, zrobię jeszcze oddzielne nagranie podsumowujące sierpień, wrzesień z paroma statystykami, jaka była oglądalność, ile było subskrypcji, ile było pozytywnych ocen. Naprawdę było tego bardzo, bardzo dużo. Był bardzo duży, duży wzrost oglądalności wszystkiego naraz i przede wszystkim wasze wsparcie, za które jeszcze raz bardzo dziękuję. No co, piękne dzięki, zabieram się do nagrywania dwóch odcinków z multiplayera. To co, pa, pa i cześć.